Peter, podniesiesz pokrywkę? No dalej, zaskocz nas. Ojej, to ośmiornica, co za ohyda. O nie, tylko nie oblizywanie. No ja będę musiał ją ugryźć, to straszne. Szczęściara ze mnie, będę siedziała i śmiała się z was. Niech los zdecyduje, kto zacznie pierwszy. Hurra, Vivian przegrała. To znaczy, że to ona zje tę ohydną ośmiornicę. To nie jest śmieszne, sama wiem, że mi się nie poszczęściło. Fu, to jest obrzydliwe. Takie oślizgłe. Mój język jest teraz cały lepki. Mam dość. Peter, teraz twoja kolej, żeby to ugryźć. Ty nie dałaś rady polizać, jak ja mam to ugryźć? Mam nadzieję, że przynajmniej ona sama mnie nie zje. Myślę, że macki to jej słaby punkt. A, ona chce mnie zabić! Nie mogę oddychać, pomocy! Nie martw się, uratujemy cię! Wyciągniemy cię ze szponów tego drapieżnika. Aj, to bolało! Przynajmniej udało nam się rozprawić z ośmiornicą. To było straszne, nigdy nie byłem tak przerażony. Trzeba było widzieć swoją minę. W dodatku masz teraz pamiątkę po swojej przyjaciółce. O nie, znowu nie mamy szczęścia. Mam nadzieję, że przynajmniej tym razem to nie ja. Za co? Dlaczego znowu ja mam pecha? Będę musiała to polizać, to jest jeszcze bardziej bolesne. A ja sobie odpocznę, nie martwcie się, pomogę wam zjeść tego kaktusa. Julia, ty pierwsza, bo jak Peter zje, to nie będziesz miała co lizać. Jesteś taka miła, mam nadzieję, że przynajmniej nie jest zbyt kłujący. Jednak jest, więc jak ja mam go polizać? Nie mogę go nawet dotknąć. I tak będziesz musiała. Im szybciej, tym lepiej. Zaczynam. Aj, mój biedny język, jak to boli. To straszne. Aj, mnie boli już samo patrzenie na to. Myślę, że mogę ci pomóc. Mam plaster, który pomoże ci przetrwać ból. I jak? Lepiej? Tak, mam nadzieję, że i ciebie uratuję, gdy będziesz to jadł. Wątpię. Ale mam inny pomysł. Dlaczego miałbym jeść kaktusa z igłami, skoro mogę go zjeść bez nich? Mam pensetę i dzięki niej pozbędę się wszystkich ostrych igieł. Będziesz to robił całą wieczność. Mam już dość czekania. Przynajmniej nie będzie mnie tak bardzo bolało. Wystarczy. Weź maszynkę do golenia. Pójdzie o wiele szybciej. Rzeczywiście, jak na to wpadłaś? To genialne. No to zaczynam. No idzie mi rewelacyjnie.
A, i przestań, całe jesteśmy w tych igłach. Same kazałyście mi je zgolić. Ale nie rzucać nimi w nasze twarze. Teraz na pewno będziesz musiał zjeść kaktusa smacznego. No zjadaj. To chyba karma dla psów. Nie chyba, na pewno. My nie jesteśmy psami. Ciekawe, kto będzie miał szczęście. Zdecydowanie nie ja będę ją lizać. A ja jeść, fu! A ja znowu mam farta. Będę po prostu was obserwować. Przecież dostaliście takie pyszne jedzenie. To nie jest śmieszne. Peter, ty pierwszy. Ja? Ale dlaczego ja? Mam nadzieję, że to najdroższa i najsmaczniejsza karma. Fu, co za smród, jak zgniłe mięso. Nie chcę się tym zatruć. Nie martw się, aby w pełni wczuć się w rolę pieska, daję ci tę miskę. Wielkie dzięki. Jakie to straszne, swoją drogą. Dlaczego ja pierwszy? Jak ja zjem, to Julia nie będzie miała czego lizać. No właśnie. Kurczę, myślałam, że się na to nabierzecie. Jak to śmierdzi, nie chcę, żeby potem moje usta tak pachniały. Będziesz musiała to polizać, zaczynaj. Wiem to bez twojej pomocy. Co za ohyda, w życiu nie próbowałam czegoś gorszego. Nawet my jesteśmy zdegustowani. Peter, teraz ty. Peter, pospiesz się, no, dalej. Fu, to jest ohydne, nie mogę. Dlatego dam ci łyżkę. W ten sposób będzie szybciej. No dobra, spróbuję. Co ty zrobiłeś? Teraz będę śmierdziała. Daj mi tę łyżkę. To boli. Pospiesz się i jedz, nie udawaj głupiego. No dobra, dobra. Trzeba mu pomóc. Co zrobiłyście? Nie zjadłem tego. Jest na całej mojej twarzy. W ten sposób jest nawet zabawniej. Może tym razem dostaniemy coś smacznego. Dlaczego nie mamy szczęścia? Nienawidzę ryb. I muszę ją polizać.
No!
A ja muszę ją ugryźć. To jeszcze gorzej. I tylko ja będę na to patrzył i się śmiał. A, Vivien? Ty pierwsza. Możesz zaczynać. Ona nawet wygląda paskudnie. Nie mam więc wątpliwości, że smakuje tak samo. Och, to obrzydliwe. Ojej, ona ugryzła Vivien. Tak, pomocy! Ona mnie zje! Ciągnij! Uratujemy cię! Dziękuję. Na pewno odgryzłaby mi język. Teraz zemszczę się za ciebie i zjem tę bestię. Życzcie mi powodzenia.
Julia, dlaczego jesteś taka smutna? Przecież rybka jest przepyszna. Jak możesz się ze mnie śmiać, a masz? No, Dobrze mu tak. Nie mogę uwierzyć, że doczekaliśmy się smakołyków. Uwielbiam hubę bubę. Będę ją lizać, super. A ja ją przeżuję. Ekstra. Kurczę, nie mam szczęścia, nawet nie mogę jej skosztować. Peter, mogę być pierwsza? Proszę. Tak bardzo chcę spróbować tej gumy. W porządku, niech będzie. No w końcu zjem coś pysznego. To niesamowite. Ale za mało. Muszę ją całą polizać. Hmm. Co ty robisz? Zatrzymaj się, teraz guma jest cała ośliniona. Dobrze ci tak. Nie dasz rady jej zjeść. A może i dam. Fu, nie, to jest okropne. Co ty robisz? Przez waszą gumę teraz moja twarz jest cała mokra. To nie fair. Ale my mamy ubaw. Wow, to burger. Stać. Zobaczymy, komu pierwszemu się poszczęści. Mnie, mogę go polizać. I mnie, bo go zjem. Dobra, ja i tak jestem na diecie. Ja pierwsza. Jestem bardzo głodna. Jeszcze czego? Zjesz całego burgera i nie zostawisz mi nic. Nie, ja będę pierwszy. Po mnie nie będziesz chciała go nawet mieć w ustach, zapewniam cię. Poliżę każdy centymetr tego burgera. Zaufaj mi, to będzie najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką kiedykolwiek próbowałaś. To ohydne, po tym nawet tego nie tknę. Poliżemy kotleta. I czas na ogórki. No, super. Został jeszcze ser i bułka. Gotowe! No to co, Vivien, spróbujesz tego pysznego burgera? A żebyś wiedział, że spróbuję. Może jest dobre. Co za ohyda, nie mam pojęcia, jak Vivien da radę to zjeść. Spokojnie, po prostu spróbuję. O nie, fu, co za paskudztwo. Sam sobie go jedz. Na pewno nie chcecie? Nie, dzięki. Super, więc sam zjem te pyszności. Jak fajnie.
Wow, jakie niezwykłe lody! W dodatku mogę je polizać. A ja je zjem. Dlaczego nigdy nie mam okazji skosztować czegoś smacznego? Bo to moje lody. Jestem gotowa na ucztę. Stop! Nie pozwolę na to. Najpierw je poliżę. Chciwus, zostaw mi dokładnie połowę. Dlaczego rzucacie opakowaniami? Tak nie wolno. Czuję, że to będzie pyszne. Ja też chcę. Daj mi, to moje. Jeszcze czego? Dla mnie to też za mało. Nie przeszkadzaj mi. Co za pyszności! Chyba Peter zjadł za dużo lodów i sam zamienił się w kostkę lodu. Kurczę, wszystko zlizał, a ja dostałam tylko głupi rożek. A ja tak lubię lody. Co za chciwus z niego. Fu, limonki na pewno są kwaśne. Znowu nie mam szczęścia. Ja też będę je gryzła. A ja mam farta. Nie martwcie się, będzie dużo zabawy. Szczególnie dla mnie. Na co czekacie? Pospieszcie się i zabierajcie się za te zielone smakołyki. Co za ohyda, to bolało! Kurczę, wiem, czym ja się przejmuję. To tylko limonka, poliżę skórkę. To nie przejdzie. Musisz polizać całość. No dalej. Trzeba będzie się troszeczkę pomęczyć. O nie, jaka ty jesteś okrutna! Limonka chyba zadziałała. Ale masz minę, Peter! Teraz za pomocą limonki ożywię go. Uff, wróciłem do was. Vivien, a ty z czego się śmiejesz? Będziesz musiała zjeść tę limonkę. Proszę. Dlaczego? Ja też zastygnę. Nie, to jest o wiele gorsze. Aż się całą wykrzywiło. Ale szybko to naprawię.
Nie musisz mi dziękować. To było straszne.
A. Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę. Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę. O mój Boże. Masz ogromną wieżę z pizzy, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe. Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Mmm, pyszności. Jak tu dużo sera! Uwielbiam ser. Ej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to. Wiesz co? A masz. Ej, dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo. Ja też chcę zjeść swoją pizzę. Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow. Super, nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej. Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uff, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne, o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść. Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy? Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę.
Okay.
Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję.
Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie, otwórz usta. Co za ohyda, mam teraz okropny smak buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać, i tak będziesz musiał go zjeść. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy. No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami, a jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust. Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jedz czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością. Julie, świetnie sobie radzisz. Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim. Koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hurra!
Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila, masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę miał... Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe! Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków. W środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje. Uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek. Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry! To dla was. I jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra. Pyszności. Co? Nie mam już żadnych tiktaków. Wystrzeliłam wszystkie jako naboje, ale podzieliłaś się z przyjaciółmi.
Wow, podoba mi się tu. Chcę pierwsza sprawdzić, co mam. Ojej, kinder niespodzianki. A co u ciebie? Sprawdźmy. Mam to samo. To dziwne. Zgadzam się, to trochę podejrzane. Cieszy jedno, obydwie mamy szczęście. Uwielbiam czekoladowe jajka. Uważam, że są najlepszym deserem ever. Uważaj, gdzie wyrzucasz śmieci, Suzy. Wszystkie opakowania lądują na mnie. Przepraszam, za bardzo mnie poniosło przy jedzeniu. Już nie mogę się doczekać, żeby spróbować.
Wow, w środku są cukierki. Muszę je jak najszybciej wsypać do ust. Boże, to jest pyszne. To idealne połączenie czekolady z czekoladą. Chcę więcej. Wow, w tym jajku są żelki. Uwielbiam to. Za każdym razem nowa miła niespodzianka. Mam nadzieję, że moje niespodzianki są jeszcze przede mną. Zobaczymy, ale póki co nie przeszkadzaj mi. Wow, czekoladowe cukierki. Niespodzianki za każdym razem są coraz fajniejsze. Co tak patrzysz? Zajmij się swoimi jajkami. Masz rację, najwyższy czas to zrobić. Fu, co to jest? Prawdziwe surowe jajko. Nie spodziewałam się tego. Myślisz, że to wszystko? Nie ma mowy, zjadaj do końca. Mam nadzieję, że tu jest coś innego. Nie chciałabym tego przeżywać ponownie. O nie, znowu, to obrzydliwe. Co za ohyda, nienawidzę jajek. Ktoś tu miał niezłego pecha. Spójrz, mam nową partię cukierków. Fajnie, co? Przy okazji mam pomysł. Można je podrzucać i łapać ustami w locie. To bardzo wygodne. Poczęstuj mnie. To bolało. Mogłaś po prostu powiedzieć nie. Przestań się ze mną drażnić, to nie jest śmieszne. Chyba wiem, jak odegrać się na Suzy. Muszę podrzucić jej prawdziwe jajko. Widzę zazdrość w twoich oczach. Najwyższy czas, żebyś się z tym pogodziła. Co to? W ogóle nie przypomina czekolady. Fu, to obrzydliwe. Wiem, że ty to ustawiłaś. Dlaczego mnie oplułaś, Suzy? To nie wszystko, częstuj się. Wiesz, nie mam nic przeciwko. Mam genialny plan. Uważam, że ten strój świetnie mi pasuje. Nie wiem, co ty kombinujesz. Mam zamiar zrobić pyszne jajka sadzone. Takie, że będziesz mi zazdrościć. Co za aromat. Wspaniale. Odejdź, Suzy, nie podzielę się. Nie wiedziałam, że potrafisz tak dobrze gotować. Obawiam się, że nigdy nie będziesz mogła spróbować, bo ci w tym przeszkodzę. Co ty robisz, Suzy? O nie, jajka spadły mi prosto na głowę. Nadchodzą nowe porcje. Sprawdźmy, kto zacznie. Hurra, ja! Wow, to butelka coli. Masz szczęście, zobaczmy, co ja mam. Też kola, ale super. Wydaje mi się, że jedna z tych butelek jest czekoladowa. Jakie to dziwne, nie mogę jej otworzyć. Może spróbuję zębami. Ojej, to czekolada. Szczęściara ze mnie. Ekstra, może ja też mam czekoladową butelkę. Nie, to zwykła kola, ale to nie znaczy, że jest mniej pyszna. Zastanawiam się, czy jest coś w środku tej butelki? Naprawdę jest pusta?
Tak, leje się z niej czekolada. To jest dokładnie to, o czym marzyłam. Smakuje niewiarygodnie. Nie mogę przestać. Szkoda, że wszystko co dobre tak szybko się kończy. Szkoda, że się nie widzisz, Suzy. Powinnaś umyć twarz. Wow, wciąż mam na sobie tak dużo czekolady. Mogę to wszystko zjeść. Co ty robisz? To obrzydliwe. Nie obchodzi mnie to. Najważniejsze, że dobrze smakuje. Kurczę, nie mogę dosięgnąć nosa. Tak lepiej. Brawo! Zupełnie zapomniałam o butelce. Przecież też można ją zjeść, bo jest z czekolady. Dokładnie, to jest naprawdę dobre. Nie zatrzymam się, dopóki nie skończę. Zostaw mi chociaż kawałek. Chcę spróbować. Już mi ślinka leci. Czego chcesz? Nawet nie proś, żebym się podzieliła. To na mnie nie działa. Ale jesteśmy przyjaciółkami. Dobra, na szczęście mam jeszcze kolę. Myślę, że możesz się ze mną podzielić. Masz rację, czemu nie? Spójrz, tu coś jest. Gdzie? Właśnie tutaj, głuptasie. Oszukałam cię, Suzy, a ty mi uwierzyłaś. To nie fair, nie wolno tak robić. Myślisz, że pozwolę ci się z tego wywinąć? Nie ma mowy. Mam przy sobie trochę mentosów. Myślę, że się przydadzą. Wszyscy wiemy, co się stanie, gdy wrzucę je do coli. Ojej, patrz, tam coś jest. Tylko się skup, mam coś ważnego do zrobienia. To wszystko gotowe. Nic nie widzę. Co się dzieje? Dlaczego kola tryska mi prosto w twarz? O nie! Sytuacja wymknęła się spod kontroli. Kontynuujmy. Bardzo chętnie. Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to przecież chili. Też się tego nie spodziewałam. Zaczynasz. Nie ma mowy, tym razem mnie nie oszukasz. Odmawiam jedzenia tego, więc życzę powodzenia. Dobrze, skoro tak bardzo nalegasz, to ja zacznę. Ojej, to smakuje tak dobrze. To czekolada. Szczęściara ze mnie. Niepotrzebnie się bałam. Chwileczkę, więc ja mam prawdziwą papryczkę? Tylko nie to. Szkoda, że nie mogę się z tobą podzielić. Za mała porcja. No cóż, został ostatni kęs. To było pyszne. Teraz twoja kolej. Ale ja się boję. Nienawidzę ostrego. Dlaczego rzuciłaś we mnie swoją papryczką? Chciałam cię tylko troszkę przestraszyć. Już wystarczająco się boję, nie każ mi tego jeść. Przestań się nad sobą użalać, nie przeciągaj. Zaczynaj. Masz rację, lepiej to szybko załatwić. Życz mi powodzenia. Ojej, to wcale nie jest takie ostre. Nawet mi się podoba.
Gotowe. Ostrożnie, trafiłaś mi prosto w czoło. O nie, czuję ostrość. Chyba ktoś pospieszył się z wyciągnięciem wniosków. Myślę, że trzeba dodać więcej ognia. Masz, napij się. Dzięki. Przyda mi się woda. O nie, to tabasco! Znowu mnie oszukałaś. Pomocy! Wyruszam w kosmos. Ojej, jak tu pięknie. Ale troszkę dziwnie się czuję. Miłego lotu, Suzy. Tylko nie to! Ja spadam! Ratunku! Dosłownie zwaliłaś mnie z nóg. Przepraszam, to było przypadkiem.